Cześć! Jeśli oglądaliście pierwszą część, dzięki, bo to jest już część druga tego samego T-LOG'a mówiącego o uczciwości. Pierwsza część jeszcze mówiła o prawdomówności, więc tak naprawdę dużo nie powiedziałem. Po pierwsze dlatego, że nie lubicie mnie słuchać aż tak bardzo. Rozumiem czemu, ale mam nadzieję, że to chyba przez to mnie tak nie lubicie słuchać, bo nie byłem tak naprawdę szczery i uczciwy wobec was do końca. Czemu? Po pierwsze, urodziłem się 29 sierpnia 1989 roku. To na początek, żebyście wiedzieli, że nie kłamię i mam rzeczywiście 22 lata. Teraz moja ksywka. Tak naprawdę musiałbym podzielić tą ksywkę na dwie części. Rycus to jest oddzielna część, którą się czyta jakby razem. To jest Rycus, czyli postać z Old Republic, a także trochę moja ksywka, czyli, bo mam ksywkę Rycu, a to jest taka właśnie trochę właśnie ukłon w stronę Gwiezdnych Wojen, ponieważ bardzo lubię Gwiezdne Wojny. Następną część trzeba też podzielić na tak zwane części dwuliterowe, ponieważ każda para tych liter oznacza inną rzecz, którą bardzo lubię. Pierwsza to jest Ki, czyli King, czyli rycerz. Rycerz Jedi, rycerz normalny okrągłego stołu, rycerze ogólnie, władanie mieczem, to mnie kręci, to mnie rajcuje. Jestem w tym nawet, powiem, że trochę jestem takim małym... Nie pokażę tego. Dobra, nie pokażę, więc możecie mi nie wierzyć. Ale jestem teraz uczciwy, więc... Dobrze, następne. Ring. To nie jest ten horror japoński bądź amerykański. To jest po prostu ring. Czyli końcowy Lord of the Ring, czyli książka Władca Pierścieni. Przeczytałem wszystkie części wraz z Hobbitem. Około każdą część przeczytałem, żeby nie skłamać, z dwa razy co najmniej. Więc bardzo lubię tą książkę. Wiecie, że trylogia Władcy Pierścieni jest dość duża, więc Przeczytanie nawet dwukrotnie tych książek jest dużym wyzwaniem. I tak naprawdę na tym mógłbym zakończyć, ale jeszcze zostały dwie pary liter. Li i An. To jest oczywiście ukłon w stronę wszystkich anime, mangi i wszystkich dawnych bajek, które kiedyś oglądałem. Pierwszy dotyczy pana Lee. Pan Lee był szefem w pierwszych częściach Atoma, czyli Alpha Teams of Machine, tej całej grupy. Pierw ich zwerbował, potem wziął ich DNA, stworzył grupę ich klonów, które były hybrydami. No oczywiście się właśnie ukazał zły, a mimo wszystko podobał mi się. Czemu? Ponieważ jest takim człowiekiem trochę sukcesu, a poza tym chciałbym też mieć taką właśnie firmę tworzącą różne urządzenia, samochody, roboty, etc., etc. Na koniec zostawiłem Ann. To jest postać z B-Daman. Jest to postać zła. Jest to Anju, członek przymierza cienia. Ann, czyli Anju. Jest to pierwsza postać, którą mimo że jest zła, ja odebrałem ją jako fajna. Czemu? Ponieważ treningiem, swoją determinacją i swoim uporem doszedł do tego, co ma. Jak był w pewnym odcinku, zdjął swoje rękawice i okazało się, że ma je poranione od ciągłego ćwiczenia. Nie lubiłem Yamato Delgado jak coś. Wolałem Anju. To chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o moją ksywkę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, oczywiście komentujcie. Jeszcze czekajcie na Rycus TV. Pamiętajcie, że przez to, że skasowałem 3 pliki do dzisiaj, dokładam jeszcze dzisiaj 3 pliki. Ja wam dziękuję. Proszę, skomentujcie ten filmik, bo naprawdę nie wiem, co tak naprawdę o mnie sądzicie. Jak chcecie, subskrybujcie. Łapki w górę. Dziękuję za wszystko. Nie wiem, jak tam Nie wiem, jakby to wyrazić. Jak wiecie, nie umiem dziękować komukolwiek. Aha, już mam ponad 200 wyświetleń mojego kanału. Super! Tylko żeby to się przełożyło na subskrypcję, to zupełnie by był w niebo wzięty. Ale na razie jestem jeszcze zielony. Tak naprawdę będę czegokolwiek wymagał od tak naprawdę setnego filmiku. Wtedy dopiero powiem, no weźcie, no teraz to musicie subskrybować, jak będę już miał setny filmik. A tak to na razie się nie spinajcie. Ja wam dziękuję za wszystko. I do T-Loga. Chyba wszystko powiedziałem. Nara, see you later.